Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu energii na miesiąc luty 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały o podobnej tematyce. Co w energii ogólnej? W energii ogólnej możecie mieć jakieś problemy z domem bądź rodziną, tak? Tu głównie w lutym. W lutym będą jakieś, mogą być jakieś konflikty w domu, z rodziną, z przyjaciółmi, z bliskimi przyjaciółmi, którymi traktujecie jak rodzinę, albo po prostu jakieś takie problemy z domem, tak? No nie wiem, na przykład coś się popsuje w domu i będzie trzeba to naprawiać, duży nakład finansowy, może jakieś remonty zaczniecie w domu, czy tutaj jakieś problemy będą z rodziną. No ogólnie ten luty będzie Wam tak oscylował wokół domu i rodziny i jakichś takich rozwiązywania problemów z tym związanych. Na co zwrócić uwagę? Zwrócić uwagę, powiedziałabym, na swoją oziębłość, jakkolwiek to zabrzmi. Możecie być troszkę tacy wycofani emocjonalnie, tak? I tutaj runy mówią więcej wrażliwości, tak? Bo to jest jakby przeciwstawne. Isa mówi o takiej samotności, o takim chłodzie emocjonalnym, a Berkano mówi o wrażliwości, o takim opiekowaniu się kimś, tak? Więc tutaj może być też taka chwiejność emocjonalna w Was, tak? I na to by warto zwrócić uwagę, bo możecie przechodzić raz z takich stanów właśnie takiej oziębłości w stan dużej wrażliwości i opiekuńczowości, tak? I tutaj też zwróćcie uwagę na różnego rodzaju opóźnienia, tak? W lutym mogą się jakieś opóźnienia pokazywać, ale jest to po to, bo wszystko rozwija się w swoim wolnym, w swoim czasie, tak? I to może być wolno dla Was, ale to jest właśnie bezpiecznie, to jest takie stabilne, bezpieczne i takie właściwe na ten moment, więc zwróćcie na to uwagę, jeżeli coś nie idzie po Waszej myśli, bo jest to za wolne, bo trzeba na to czekać, to myślę, że warto, bo po prostu to się tak powoli rozwija. Jeżeli tylko wykażecie się większą cierpliwością, no to tutaj będzie spełnienie. Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca pokazuje się jako sukces, jako może być jakiś sukces, ale z jednej strony będziecie się z tego cieszyć, ale z drugiej strony mogą być z tego tytułu jakieś problemy, powody, mogą być kłótnie na przykład. <coughs> Przepraszam. Uważajcie też na Na to, żeby nie być za bardzo takim egoistycznym i stanowczym, żeby za dużo nie wymagać od innych osób, żeby za bardzo nie narzucać swoje zdanie, tak? Bo tutaj możecie być w takiej energii właśnie, tak mocno ego może Wami rządzić w tej pierwszej połowie miesiąca. Możecie też chcieć wszystko na już, na teraz, w tej chwili, tak? I tutaj jakby no więcej tej cierpliwości trzeba w runie Isa, bo Sowilo to jest ogień, to jest coś się szybko dzieje, to jest energia takiego szybkości, pędu, tak? Spalania się, tak? Więc uwaga, żeby się nie spalić, uwaga, żeby poprzez taką szybkość czegoś nie stracić, żeby nie było kłótni z tego powodu, bo tu jakieś kłótnie mogą być. Poddenerwowanie ogólnie w pierwszej połowie miesiąca, może dużo będzie się działo, może właśnie dużo w domu będzie trzeba, będzie czekała Was pracy w domu i to jest takie właśnie tutaj poddenerwowanie, bo i w pracy dużo pracy, i w domu dużo pracy i kiedy to odpoczywać, tak? No, dużo emocji w Was w pierwszej połowie stycznia będzie. Druga połowa. No druga połowa to już tutaj taki więcej spokoju, bardziej tutaj przyglądanie się swojemu otoczeniu, przyglądanie się swoim relacjom z innymi osobami. Duże wsparcie od przyjaciół, od jakiejś osoby. Może ktoś z przeszłości się tutaj u Was pojawić. I też takie skoncentrowanie się na swoich myślach, na takie, o ile pierwsza połowa stycznia jest taka szybka, jest dużo chcecie zdziałać, dużo jest emocji, dużo ognia w Was, dużo frustracji, dużo takiego działania ogólnie, o tyle druga połowa miesiąca jawi się jako taki już bardziej spokój, skoncentrowanie na sobie, wyciszenie wewnętrzne, znalezienie tego spokoju w sobie, spędzanie czasu z bliskimi Wam osobami, z którymi czujecie się dobrze, w miejscu, gdzie czujecie się dobrze, duże wsparcie z otoczenia. Praca, finanse. Komunikacja, jakieś umowy, no i macie runę pustą, czyli może być jakaś szansa na, jeżeli szukacie pracy, mogą być rozmowy kwalifikacyjne. I tutaj bym powiedziała, że od tego, czy ją dostaniecie, zależy na tyle, na ile się przygotujecie na tą rozmowę, tak? Jeżeli pójdziecie z marszu i uważacie, że jesteście przygotowani, no to okej, no może tak być, że dostaniecie tą pracę, tak? Ale może warto czasami jest się przygotować, coś powtórzyć, bo rozmowy kwalifikacyjne różnie przebiegają. Są różne firmy, no jedne po prostu chcą tylko zobaczyć człowieka i zaraz go przyjmują, a inne chcą też przepytać z wiedzy, tak ogólnie, z osobowości, z hobby i tak dalej, więc tutaj myślę, że warto by było się przygotować, zwłaszcza że runa pusta mówi o tym, że nie wiadomo, jak to się potoczy.
Jeżeli chcielibyście wziąć kredyt, to też tutaj taka przestroga, żeby dobrze się zapoznać z warunkami tego kredytu. No i ogólnie dużo komunikacji będzie, dużo rozmów, mogą być też jakieś kwalifikacje, możecie zechcieć podnosić swoje kwalifikacje zawodowe. Co jeśli chodzi o uczucia? Uczucia, emocje, tutaj single i związki. Ogólnie bardzo dobrze, bo jest spędzanie czasu z osobami, z którymi czujecie się dobrze, z waszymi bratnimi duszami. To są, Wunio mówi o bliźniaczym płomieniu. To jest też pogodzenie się. Jeżeli w waszych związkach byliście z kimś skonfliktowani, skłóceni, może były ciche dni, to tutaj pokazuje się, że luty będzie was godził. Luty będzie powodował takie sytuacje, gdzie będziecie chcieli coś współtworzyć razem, gdzie będziecie dużo spędzać czasu ze sobą, gdzie będziecie coś budować razem, budować, nie wiem, czy chodzi o mieszkanie na przykład, o budowanie rodziny, odbudowanie swojego związku. No coś razem, po prostu coś razem. Jeśli chodzi o single, to tutaj powiedziałabym, że możecie w lutym spotykać kogoś z przeszłości raczej. Tu może się ktoś z przeszłości pokazywać i nie powiedziałabym, że to jest do związku. Bardziej to jest chyba do przerobienia tej relacji po to, abyście zakończyli ją, zamknęli drzwi i byli wolni, tak? Bo ja tutaj w tej konfiguracji run dla singli tak odczuwam, że Wy do końca nie zamknęliście swoich poprzednich rozdziałów i gdzieś tam rozdrapujecie te rany, które nie umożliwiają Wam pójście w nowe, tak? I tutaj jakby może pojawić się osoba z przeszłości i jakaś sytuacja, dzięki której Wy będziecie mogli jakby uleczyć się z tej osoby, zamknąć ten rozdział i wtedy pojawi się ktoś nowy. Ale no na razie tutaj nie widzę nikogo nowego, tylko raczej właśnie kogoś z przeszłości. I jaka niespodzianka? Niespodzianka jest taka, że przychodzi do Was odpoczynek po pracy, tak? Bo tutaj są jera, są żniwa, czyli ciężko nad czymś pracowaliście i teraz przychodzi taka chwila wytchnienia, taka pauza, dosłownie pauza, przerwa, fajrant, tak? Czyli sobie troszeczkę odpoczywacie, jesteście zadowoleni i taka cisza i spokój w Waszym życiu może nastąpić. I jaka jest rada od run? Rada od run, macie runę Ehwaz, czyli współpraca. Współpracujcie z innymi ludźmi, bądźcie dobrym partnerem w związku, traktujcie innych ludzi na równi z sobą, bo tutaj jest ta praca właśnie z ego. I jeżeli nie jesteście w stanie sami sobie z czymś poradzić, to pamiętajcie, że są w Waszym otoczeniu przychylne Wam osoby, które tylko czekają na to, abyście zwrócili się o pomoc do nich, tak? I te osoby Wam pomogą. Oni mają wiedzę w danym temacie, doświadczenie, tak? I po prostu tylko czekają na to, aby Wam pomóc. Także moje drogie bliźnięta, Ja Wam życzę spokojnego lutego, obfitującego w miłość i spokój wewnętrzny. Do usłyszenia, pa!